Siema, z tej strony pan Hertman Hertmanowicz. Witam was po krótkiej przerwie w najlepszej serii na polskim YouTubie, czyli w losowych klasach. Mam nadzieję, że żaden orkan, huragan czy tam tajfun nie przeszkodzi nam, żeby porozwalać kilku nubów. Zasady te same co zawsze, czyli pięć razy reroll. No i potem losujemy sobie dodatki do broni, którą wylosujemy już na innej stronce. Także raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No i dobra, mamy zwiadowcę, który zagra M cztery, do tego C cztery, o spoko. Soflam, pistolecik kurz i do tego, bo to jest zwykły frag grenade, z tego co pamiętam. A nie, jednak jest to granat zapalający. No i dobra, pierwszy dodatek, czyli właściwie najważniejszy, to będzie celownik. O dziwo mam wszystkie celowniki odblokowane, czyli od jeden do piętnastu. Generujemy. Trzynastka, co jest? Fuck! No dobra, w sumie może być. Spróbuję strzelać jako jak snajper, czyli pojedynczo z tego, bo potrójny strzał z A-Cogiem to nie jest zbyt dobry pomysł, wydaje mi się. No to zabawimy się w P U B G tak zwanego. Drugi dodatek od jeden do osiem, czwórka, czyli Tactical Light, spoko. Trzeci dodatek od jeden do dziewięciu i dziewięć, czyli Suppressor. Ostatni dodatek od jeden do ośmiu, czyli dwójeczka, czyli Bajkat. Super, w sumie to, to pasuje do siebie, dosyć fajnie. Tylko nie za, nie za bardzo to pasuje do mojego stylu gry. Lepsze to niż celownik termowizyjny albo noktowizyjny, czyli ci dwaj panowie tutaj. Szybkie losowanko pistoletu, czwórka, szóstka, jedynka, czyli brak. No i spoko, tak prezentuje się nasza klasa. No i co? Przechodzimy do gierki. Dobra, siema, witam, jesteśmy na mapce Zatoka Omańska dwa tysiące czternaście. Nie sądziłem, że będę grał na tej mapie i do tego na mapie, która dopiero się zaczęła, ponieważ nawet jak gram sobie w Battlefielda poza YouTube'em, to nie pamiętam, kiedy ostatnio grałem na tej mapie. A była to jedna z moich ulubionych map w B F trzy, więc fajnie. Jedyny minus tej mapy jest taki, że gdy zaczyna się ten, e, ta burza piaskowa, to nie da się grać, bo nic nie widać. Oczywiście z jakiegoś powodu moja klasa nie zapisała się na Battlelogu i musiałem w grze ustawić jeszcze raz wszystko. Mam nadzieję, że nie pominąłem niczego. Ech. Wydaje mi się, że grałem już kiedyś podobnym czymś na losowych klasach. O, M cztery karabin. Fucking hell! Supresor. Co to jest? Nie zabiłem go! Nie widzę, gdzie lecą naboje w ogóle. Nie mam ammo. dziewięćdziesiąt procent strzałów nie siada we wroga. Wow! Ale to jest niecelne. O jest. Teraz mam ten soflam niby jakiś. Spróbujmy go użyć, bo w sumie nigdy nie korzystałem z niego. <laughs> Wow. Pomagam moim teammateom teraz.
A niech sobie tu stoi, może coś będzie namierzał. Aha, spoko. Rozpoczyna się burza. Ach. No i widoczność zaczyna spadać. Super. Teraz ja sobie świecę tą latarką podczas celowania i super mnie wszyscy widzą. <laughs> Yeah. Bipad jest super. To jest, Bipad to jest doda- dodatek przeznaczony specjalnie do losowych klas. DICE go stworzyło, żeby grać nim w losowych klasach, bo żaden normalny człowiek nie gra nim y, w innym wypadku. Tylko gdy gra trollowym setupem jakimś. W przypadku tej broni oczywiście. Pięknie mi rozświetla tutaj. Plekki. Ale bym rozwalił sobie te B T R-y, ale w sumie mam C cztery X D.
Wow.
Ale ja głupi jestem. Bo boję się, że teraz mi jakiś R P G łatwo trafi. No jedź, samochodziku. Gdzie oni są? Zniszczeni. Don't stop me now. Chwila. Coś tu się dzieje. Coś tu chodzi. Ej, ale weź sobie zgiń może, co? Typiarzu. Ale, ale wstyd, że go nie zabiłem. Ale w sumie to trollowałem. <laughs> No patrz.
W sumie tak źle nie sprawdza się nawet ten celownik. Tylko że zazwyczaj jeden nabój trafia na takie odległości z tych trzech. A reszta leci w kosmos gdzieś.
Oh my. Nice, jakiś randomowy hedzik wpadł. O, ten nie żyje też. Hm. Dobra, wychodzę, nie oszukuję. <laughs> Lel. Nie mam ammo. Mamo. Mamo. Nie mam ammo. Ale mam pistolecik. Wow, moja ulubiona miejscowa do trollowania. Kurczak. Let's snipe. Don't move. Can I jump on this? Oh my. Mm. Move your ass? Ach, nie wiem, ale idę strollować typa. On musi uwierzyć w to, że podkładam mu. Ach, dobra. <laughs> Ale przynajmniej nie ma czołgu. Tyn, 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 tyn. O ty szmato! Rozstawmy soflam. O. This is very hard. Hmm. Oh! Najszybszy palec na dzikim YouTubie. Ej, komu? <laughs> What? Jak to w głowę nie siadało? Oszustwo. Okradzione. O ty kurde. X D. Dobra, teraz z seryjką. Nikt się nie spodziewa, że będę do nich ze serii strzelał. To jest element zaskoczenia. Hmm. Dobra, ten objeżdża, więc uciekamy. Pomogłem koledze, bo nie dałby sobie rady. O, o. O, o! What the heck is going on? O kurczak.
Nie, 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 nie. O. Kill streak. Mm. Dobra, dam tutaj soflama, bo tu fajnie sobie latają. Teraz muszę znaleźć cel. Pojedynczy strzał. Hmm. Coś nie siada, dobra. Chyba są za daleko. Jest. Ja pierdzielę, ile wrogów. A ten co? Już zapomniałem, że takie coś istnieje w ogóle. Jedzie wariat. Wyeliminowany, zneutralizowany. Boczkiem, boczkiem. Don't kill me. Nie zabijaj mnie. Mhm. Dobra, mamy go. Nawet mi nie, nawet mi nie szkoda tego mojego deda. Lepiej wybuchnąć czasami z B T R-em albo z czołgiem niż wybuchnąć, yy, znaczy, niż nie wybuchnąć B T R-a lub czołga i zginąć przy tym. Powoli gierka zmierza ku końcowi. No i mamy koniec, proszę państwa. Muszę przyznać, że grało się całkiem fajnie. Nie było to idealne połączenie broni, ale strzelać się dało. Nawet fajne ratio mi wyszło. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Na razie.